Tak duża kampania jak Durex musi zadbać o procesy logistyczne i kanały dystrybucji. W przedsiębiorstwach realizowana jest duża liczba procesów, które są odpowiednio synchronizowane, a ich realizacja wymaga sterowania przydziałami zasobów i szerokiej komunikacji między jednostkami. Odpowiednie transformacje przedmiotów pracy występują w ramach procesów technologicznych. Drugą grupę stanowią procesy logistyczne, polegające na fizycznym przemieszczaniu dóbr oraz związanych z nimi informacji. Kolejnym procesem logistycznym jest zarządzanie zapasami i przepływem materiałów. Proces ten odnosi się do specyficznej kategorii dóbr materialnych, jaką są zapasy. W tej chwili uświadomić sobie musimy jedynie to, że posiadanie, utrzymywanie zapasu jest dla przedsiębiorstwa równoznaczne z ponoszeniem określonych kosztów, nazwanych kosztami utrzymania zapasu. Transport jest bardzo złożonym procesem logistycznym i charakteryzuje się dużą różnorodnością spotykanych w praktyce rozwiązań. Magazynowanie to proces logistyczny złożony z czynności takich jak przyjęcie, przechowywanie, transport bliski, konserwacja, kompletowanie, prowadzenie ewidencji i wydawanie dóbr materialnych. Komunikacja w logistyce to proces przepływu informacji z przepływem dóbr i towarzyszącymi temu czynnościami. Do realizacji przepływu informacji podsystem komunikacji w logistyce korzysta z infrastruktury łączności. Kanały dystrybucji. Kanał dystrybucji jest to grupa wzajemnie powiązanych przedsiębiorstw, instytucji i agencji, które kierują przepływem produktów od producentów do nabywców i ułatwiają go. Kanał taki składa się z dwóch najważniejszych podmiotów: producenta i odbiorcy. Można zauważyć, że kanał dystrybucyjny przyjmuje charakter liniowy, upodabnia się do drogi pokonywanej przez produkt lub usługę w podróży od producenta do konsumenta. Można zatem powiedzieć, że kanał dystrybucji jest to z jednej strony droga, która jest przesuwany towar od producenta do konsumenta, z drugiej strony łańcuch instytucji, za pośrednictwem których dokonuje się przepływu towarów. Te kanały dystrybucji są źródłem informacji o przyjęciu, z jakim spotyka się produkt, zmianach popytu, reakcji nabywców, nowych szansach i możliwościach lokowania produktów, pożądanych innowacyjnych produktach i metodach sprzedaży. Występuje tu bardzo często zależność producent, agent, hurtownik, detalista i nabywca indywidualny. Duże kompanie takie jak Durex nie pozwalają sobie na tak wiele ogni w tym łańcuchu i starają się je ukrócić jak najbardziej, wybierając schemat A bądź B.
Najważniejszym z procesu kanałów dystrybucji jest ich motywowanie. Motywowanie uczestników kanału polega na szkoleniu, nadzorze i stosowaniu zachęt do sprzedaży danego produktu. Producent może wykorzystać środki przymusu, nagrody, przepisy prawne i swoją pozycję jako eksperta. Środkami wspierającymi współpracę uczestników kanału mogą być wyższe marże, korzystne transakcje, nagrody, środki finansowe na wspólną promocję, ekspozycja produktu. Producent może zachęcać pośredników do współpracy przez wspieranie pośredników dodatkowymi usługami, stosowanie uczciwej polityki cen, organizowanie szkolenia dla pośredników handlowych. To już koniec naszej prezentacji. Serdecznie dziękujemy za uwagę. Czytała Karolina Grzechnik, Jakub Jordanek oraz Andrzej Pędziwiatr.